Witam serdecznie. Jeszcze nie tak dawno najwięksi producenci telefonów komórkowych dzielili swoje linie produkcyjne na stricte biznesowe i typowo konsumenckie. W jakim kierunku to zmierza, ponieważ ta granica gdzieś powoli się zatraca, zaciera się. Czy Sony, kreując swoje nowe produkty, nadal proponuje rozwiązania przeznaczone, dedykowane tylko i wyłącznie dla biznesu?
To ja może tak przewrotnie najpierw odpowiem, bo linię produkcyjną mamy jedną w Chinach, ale linie produktowe <laughs> możemy mieć różne. <laughs> I jeżeli chodzi o nasze produkty, to oczywiście każdy produkt dociera do innego konsumenta. My natomiast nie dzielimy tego tak stricto biznes konsument, dlatego że człowiek biznesu też jest człowiekiem. W związku z tym on konsumuje smartfon w bardzo podobny sposób, co każdy inny konsument. Tutaj bardziej patrzymy na to, jak bardzo konsumenci zaawansowani są technologicznie, czyli są tak zwani konsumenci bardziej wymagający, którzy oczekują nowinek technologicznych i tutaj to może być zarówno prezes firmy, zarówno menadżer, jak i no nie wiem, kreatywny z agencji, czy tłumacz. Tutaj jakby nie ma czegoś takiego, że to jest biznesmen. Dlatego jakby my staramy się zapewnić portfolio dla każdego klienta w zależności od tego, czego oczekuje od smartfona.
Oczywiście. To właśnie tutaj gdyby nawiązując, tak, dzisiejsze smartfony są do siebie dosyć mocno podobne, zbliżone, jeżeli chodzi o poziom zaawansowania technologicznego czy same walory estetyczne. Mało tego, większość z nich funkcjonuje na jednym systemie operacyjnym, którym w większości przypadków jest Android. Jak wobec tego Sony chce się wyróżniać tutaj na rynku? Co proponuje swoim klientom jako tę wartość dodaną?
Ja myślę, że przede wszystkim to, co jest ważne i co my proponujemy, to jest to, że jesteśmy Sony. I siła jak gdyby całej marki, siła rozwiązań technologicznych od Sony, no, dla większości ludzi mówi sama za siebie, bo tak naprawdę my do smartfonów i do tabletów przynosimy to, co najlepsze od Sony, czyli muzyka i technologie związane z muzyką i jak gdyby całe dziedzictwo Walkmana, czyli kamery i to, co jest najlepsze z Cybershotów, z Nexów i z Alf, czyli wyświetlacze. Tutaj korzystamy z tego, w czym słynie z kolei Bravia, no i gry od PlayStation, więc tak naprawdę my przynosimy w smartfonach i tabletach to, co najlepsze od Sony. Dodatkowo w tej całej linii premium przynosimy wodoodporność, która do tej pory była kojarzona tylko z Z wybranymi tak naprawdę zawodami, czyli ludzie, którzy, no nie wiem, na budowach pracują, a tu okazuje się, że jednak ta wodoodporność ma dużo szersze zastosowanie. Bo jednak badania pokazują, że co dziesiąty konsument niszczy swój smartfon, topiąc go w toalecie. Jak gdyby zalanie produktu przez przypadek, tak, też jest możliwe i nic się z nim nie dzieje. Ja piję herbatę i nagle się coś wylewa, więc nie jest to koniec świata, coś niezwykłego. Dlatego zarówno smartfon, jak i tablet i ta cała nasza linia premium jest wodoodporna. No i piękno, które jest jakby nieodzowną rzeczą Sony. O.
<laughs> Konkurencja stawia teraz na tak zwane ekosystemy domowe, czyli tutaj podejmuje się próby synchronizacji telefonu z różnymi sprzętami gospodarstwa domowego, telewizorami, sprzętem nagłośniającym, czasami nawet lodówką czy pralką. Państwo wprowadzili Xperia S, która miała wbudowaną funkcję pilota do telewizora. Czy ten kierunek jest dla Państwa atrakcyjny i czy będzie w jakikolwiek sposób tutaj, że tak powiem, dalej modyfikowany?
No po Xperia S wszystkie nasze produkty mają wbudowaną funkcję pilota do telewizora, więc myślę, że to jest podstawa większości naszych produktów. Natomiast to, na czym nam zależy, to jest konwergencja w ramach rodziny Sony, czyli to, żeby te urządzenia wszystkie ze sobą, kolokwialnie mówiąc, gadały i były kompatybilne. W związku z tym my tak naprawdę staramy się, my stawiamy na funkcję One Touch, czyli powszechnie znaną jako przesyłanie danych poprzez NFC, gdzie chcemy, żeby za pomocą dotyku po prostu zdjęcia, filmy, muzyka, kontakty można było przekazywać pomiędzy urządzeniami. I aktualnie w naszej linii mamy już 35 urządzeń, które komunikują się poprzez tą funkcję. To, co jest ciekawe, to to, że właśnie najnowsza linia telewizorów już ma tę funkcję, czyli na przykład możemy sobie wyobrazić sytuację, że mamy jakiś film na tablecie, dotykamy pilota i jakby ten film od razu widzimy na telewizorze. Czy też bierzemy zdjęcia ze smartfonu, dotykamy pilota i wszystko już jest na telewizorze. Tak więc my stawiamy właśnie na bezprzewodową, szybką, łatwą, dotykową komunikację między urządzeniami, konwergencję tych urządzeń i tak naprawdę podobne doznania użytkowe na tych urządzeniach.
W takim razie jak zapatrują się Państwo na integrację telefonów i tabletów z samochodem?
No jakby też stawiamy na to. To jest tak, że wprowadzamy co i raz różne akcesoria samochodowe. Też jest tak, że funkcja One Touch będzie dotyczyła samochodów, więc też będzie możliwość, znaczy już teraz po Bluetoothie można tak naprawdę łączyć smartfon z samochodem i można mieć nawigację i można sobie rozmawiać przez telefon. Wprowadzamy też takie car holdery, czy tam trzymacze samochodowe. No i również będziemy oczywiście dążyć, jak tylko producenci samochodów będą gotowi, do tego, żeby tam też była funkcja One Touch.
Z badania rynku mobilnego wynika, że szybciej rośnie rynek tabletów niż smartfonów. W związku z tym niektórzy producenci bardzo starają się zatrzeć tę granicę między tabletami a smartfonami. Czy Sony jako czołowy gracz na tym rynku widzi perspektywy w tego typu zabiegach?
No ja myślę, że jest to naturalny zabieg, no bo tak naprawdę tutaj patrząc na nasze dwa produkty, tak, na tablet i na smartfon, no to to jest nasza Sony Xperia Z, czyli rodzina Z czy seria Z i tak naprawdę te dwa produkty są takie same, tylko to jest smartfon, przez który można rozmawiać, a to jest tablet, który można wykorzystać, no nie wiem, do oglądania filmów, do sprawdzania przepisów w kuchni, dużo łatwiej pewnie korzysta się z internetu, bo jest większy wyświetlacz. Jak gdyby no, znajdziemy funkcjonalność, tak jak widzimy z badań, smartfony bardziej, że tak powiem, w ruchu, a tablety bardziej w domu, jako na przykład drugi ekran, czy po prostu, ponieważ jest większy wyświetlacz, to niektóre rzeczy jest łatwiej i bardziej intuicyjnie robić na tablecie. W związku z tym dla nas no to jest jakby naturalne, że to jest to samo, ale <laughs> trochę co innego.
Mam jeszcze takie jedno pytanie. Prognozowano, że wprowadzenie smartfonów na rynek spowoduje tak naprawdę upadek konsol przenośnych do gier. Wprowadziliście Państwo Xperia Play, które jest tak naprawdę hybrydą telefonu i właśnie konsoli. Co dalej z tym projektem?
To ja myślę, że to jest trochę tak, że my nauczyliśmy się sporo na tym projekcie, bo tak naprawdę klient potrzebuje dobrego doświadczenia do gier i my jak najbardziej chcemy korzystać z doświadczenia PlayStation i chcemy wprowadzać takie rozwiązania, żeby gracz na smartfonie miał dostęp do ekosystemu PlayStation. Natomiast naszą intencją nigdy w życiu nie było konkurowanie z PlayStation. W związku z tym Są klienci, którzy będą zawsze kupować PlayStation, bo potrzebują profesjonalnego urządzenia do gier, że tak powiem, dlatego że lubią grać i chcą mieć jak najlepsze doświadczenie z gier. Natomiast ci sami konsumenci będą potrzebowali smartfona i tableta. I tak naprawdę ja jestem bardziej bliska innym prognozom rynku, czyli takim, że tak naprawdę klienci do 2000, zdaje się, 20 roku, z tego co pamiętam te badania, będą mieli 5 urządzeń co najmniej kompatybilnych, czyli smartfon, tablet, konsola do gier, no nie wiadomo jeszcze, jakie się pojawią do tego czasu urządzenia, ale że raczej ludzie będą uzupełniać ekosystem sprzętu, niż go zamieniać jeden drugim. I to jest bliższe memu sercu, to jest bliższe naszej filozofii w rodzinie PlayStation, dlatego my chcemy współpracować.
To już ostatnie pytanie w takim razie, o ile oczywiście może Pani nam tutaj uchylić rąbek tajemnicy. Czym nas Państwo zaskoczycie w najbliższym czasie?
Nie mogę uchylić rąbka tajemnicy. Na pewno zaskoczymy. Już 27 czerwca będziemy robić event wprowadzający na rynek nowy smartfon.
Pięknie Pani dziękuję.